Witam wszystkich widzów. W ostatnim czasie często słyszymy informacje o kolejnych taryfach celnych nakładanych lub planowanych do nałożenia przez Donalda Trumpa. Działania te są przedstawiane w miażdżącej większości jako działania szkodliwe, a sam Trump jest prezentowany jako szaleniec, który wprowadza chaos i tak naprawdę nie za bardzo wie, jaki ma być efekt końcowy tych działań. Trump poprzez dużą zmienność w swoich decyzjach i przekazywanych informacjach, w których raz nakłada cła, potem się z nich wycofuje, potem zawiesza, potem zmienia ich wysokość, podsyca tego typu narrację. Ekonomiści w zdecydowanej mierze traktują cła jako coś, co rujnuje światową gospodarkę, a dla kraju, w którym są one wprowadzane, wcześniej czy później odbiją się negatywnie, a ten, kto te cła wprowadza, wcześniej czy później będzie zmuszony się z nich wycofać. Pytanie jednak jest takie, czy rzeczywiście mają rację. Jak taryfy celne w rzeczywistości mogą zadziałać na światową gospodarkę. I o tym jest dzisiejszy film, o taryfach celnych, czy są naszym wrogiem czy przyjacielem. Ostatnio natknąłem się na wywiad, jaki udzielił Danieli Cambone na kanale I T M Trading James Rickards, amerykański prawnik, bankier inwestycyjny, komentator, a także autor wielu bardzo ważnych książek, między innymi takich jak Wojny walutowe. Na platformie YouTube znajdziemy masę różnych poglądów, wywiadów, natomiast akurat ten przedstawiam Wam dlatego, że uważam, że trafia w punkt w temacie taryf celnych i mogę powiedzieć, że w pełni zgadzam się z gościem w studiu. Chętnym polecam oglądnąć oryginalny wywiad w całości. Jim Rickards rozpoczyna od generalnego stwierdzenia, że ludzie, niezależnie od tego, czy są ekspertami w danej dziedzinie, czy tylko obserwatorami, lubią różnego rodzaju narracje. Więc są one tworzone. Ludzie je kupują, według nich myślą, według nich postępują. Problem w tym, że bywają one kompletnie błędne.
So then what's the narrative today? The narrative today is, and this has been true for uh, fifty years, free trade is good. Everybody wins from free trade. If the other guy puts on tariffs, too bad for him, but you still benefit from no tariffs. Uh, we get cheaper goods, um, uh, comparative advantage, you know, going back to David Ricardo, I think he published his work in eighteen nineteen or, or thereabouts. Um, you know, free trade is good and tariffs are bad. And As applied in the current context, tariffs are inflationary 'cause they raise prices, et cetera.
Yes.
So that's what you hear from everyone from, you know, Larry Summers to Talking Heads on C N B C, you know, et cetera. It's all wrong. Let me explain why.
Jim Rickards nie zgadza się z narracją obowiązującą już przez pięćdziesiąt lat, którą można podsumować: wolny handel jest dobry, wszyscy na nim wygrywają, dzięki niemu mamy tańsze produkty, a cła są złe, a ich wprowadzenie pobudza inflację. Gość programu ma zupełnie inny pogląd i twierdzi, że wprowadzenie taryf celnych wcale inflacji nie pobudzi. A dlaczego? Łańcuch dostaw wygląda mniej więcej tak. Mamy na nim trzy główne podmioty. Jest producent, następnie importer, a następnie sprzedaje konsumentowi. Jeżeli obowiązują taryfy celne, to fizycznie płaci je importer. Ale kto finalnie zapłaci cło w całym łańcuchu dostaw? Obecnie słyszymy dookoła, że koszty zostaną finalnie przerzucone na konsumenta, a my zobaczymy je w formie inflacji. No ale pojawia się pytanie, czy w obecnej sytuacji konsument jest w stanie zapłacić więcej? Jeżeli konsumenci byliby skłonni zapłacić więcej, to sprzedawcy podnieśliby ceny niezależnie od tego, czy są taryfy celne, czy nie. Sprzedawcy nie podnoszą cen, gdyż konsumenci tego nie akceptują, gdyż kondycja finansowa im na to nie pozwala. Bo gdyby byli w stanie zaakceptować te wyższe ceny, to sprzedawcy już dawno by podwyżkę ich zrobili. Wprowadzenie taryf celnych nie podniesie więc cen dla finalnego konsumenta. Kto więc przejmie to obciążenie? No producent oraz importer podzielą się tym obciążeniem i wpłynie to na obniżenie ich marży. Cło jest więc niczym innym niż formą podatku, którą tym razem nie zapłaci podatnik finalny, ale producent zagraniczny lub importer. Ale jeżeli ten sam towar czy produkt zaoferuje producent, który wytwarza te produkty w kraju, to tym podatkiem objęty nie będzie. Jim Rickards przypomina, że Stany Zjednoczone nie miały podatku dochodowego do tysiąc dziewięćset trzynastego roku. Skąd więc miały środki na prowadzenie różnego rodzaju działań, w tym wojen, a także na rozwinięcie różnego rodzaju innowacji? No właśnie, cła sfinansowały te wspomniane wcześniej działania. Rickards kontynuuje dalej, że teoria Ricardo o przewadze komparatywnej sprowadza się do tego, że jeżeli ktoś w produkcji czegoś nie jest wystarczająco dobry, to teoria ta mówi, nie ścigajmy się z nim, tylko kupmy od niego ten produkt, a my róbmy coś innego. Pytanie natomiast, jest takie, skąd się bierze przewaga i dlaczego ktoś jest w czymś lepszy. Dziś Tajwan jest potęgą w produkcji półprzewodników. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku nikt tam nie wiedział nic o półprzewodnikach. Skąd więc miała się wziąć przewaga komparatywna, jaką dziś ma Tajwan w tej dziedzinie? Zostały stworzone odpowiednie warunki, które pozwoliły tej branży się rozwinąć, między innymi poprzez liberalne podejście do innowacji w tej dziedzinie. Rickards konkluduje, że kluczem do uzyskania przewagi konkurencyjnej jest po prostu stworzenie warunków do rozwoju danej branży. I między innymi taryfy celne pozwalają takie warunki stworzyć. I jednocześnie są źródłem dochodów do budżetu, które pochodzą nie od wewnętrznego podatnika czy przedsiębiorcy, ale od innych krajów, które w ten sposób opłacają w tym przypadku amerykańskie potrzeby. I faktycznie ostatnie dane dotyczące inflacji w Stanach Zjednoczonych, które pojawiły się w tym tygodniu piętnastego i szesnastego lipca i które przynajmniej częściowo uwzględniają już efekty wprowadzenia ceł na produkty sprowadzane do Stanów Zjednoczonych, no nie pokazują bynajmniej, aby miało to jakieś większe przełożenie na inflację. Natomiast jeżeli faktycznie konsument nie jest obciążony płaceniem opłat celnych w całym łańcuchu dostaw, no to w tej sytuacji musi to wpłynąć na marżę albo producenta, albo importera, albo obydwu. Jeśli potwierdziłoby się to, co mówi Jim Rickards, to niewątpliwie działania Donalda Trumpa w zakresie wprowadzania ceł dla Stanów Zjednoczonych mogą okazać się dużym sukcesem. Przede wszystkim pozwolą ściągnąć do budżetu dodatkowe środki oraz wraz z innymi działaniami pozwolą stworzyć warunki do dynamicznego rozwoju przede wszystkim branż wysokomarżowych. Ale musimy pamiętać o jednej rzeczy, że działania te zmuszają przedsiębiorstwa innych państw do płacenia, a te państwa niekoniecznie muszą się na to zgodzić. Donald Trump poprzez nakładanie ceł ewidentnie uruchamia wojnę handlową, ponieważ każe płacić innym państwom, a te wcale nie muszą być chętne, aby to robić. Zwłaszcza jeśli chodzi o potęgi, które dysponują już swoją olbrzymią siłą gospodarczą i wojskową, a także finansową. Mam tu na myśli przede wszystkim Chiny. Stany Zjednoczone nie musiałyby się zbytnio martwić odpowiedzią Chin i innych państw, gdyby nie jedna gigantyczna słabość, a mianowicie dług i jego finansowanie oparte do tej pory w znacznej mierze na partnerach zewnętrznych, co daje między innymi Chinom bardzo mocny oręż do ręki, którego niewątpliwie nie zawahają się użyć. Aby zmienić obecnie funkcjonujący system w handlu międzynarodowym, Stany Zjednoczone muszą poradzić sobie z tym gigantycznym długiem. Muszą podjąć radykalne działania, które niewątpliwie zmienią cały system finansowy, w którym obecnie funkcjonujemy. Ale to już temat na inne opowiadanie. Nie ulega wątpliwości, że Donald Trump, wprowadzając cła w praktyce, testuje paradygmat, który jest przyjęty przez uczelnie ekonomiczne jako dogmat oraz obowiązuje w przestrzeni publicznej przez ponad pięćdziesiąt lat. O tym, że wolny handel bez barier jest wspaniały i choć na wnioski jest jeszcze za wcześnie, to jest duża szansa, że ten paradygmat zostanie podważony. Ale jeżeli słowa Jima Rickardsa potwierdziłyby się, to w takim razie dlaczego takie umowy jak ta na ekranie są nam stręczone jako coś, co jest dla nas korzystne? A jakie jest wasze zdanie na ten temat? Proszę, odważnie wpiszcie w komentarzach. I to tyle w tym filmie. Proszę o kliknięcie łapki w górę oraz zasubskrybowanie kanału. Polecam oglądanie cotygodniowych wiadomości I N V, które ukazują się w każdą sobotę. A teraz już dziękuję za uwagę. Do usłyszenia wkrótce. Pozdrawiam serdecznie. Paweł.